Witaj, Justynka. Jesteś moim kolejnym gościem.
Witaj.
Wiesz co, tak sobie myślę, że no, ty jako osoba bardzo operatywna, uczynna, życzliwa, masz pewnie dużo takich no, przemyśleń na różne tematy dotyczące właśnie jak człowiek no, może się odnaleźć w różnych trudnych sytuacjach, bo wiadomo, że każda z nas, no, wszyscy właściwie ludzie mają różne doświadczenia życiowe i wiesz, i przechodzą różne koleje życia, prawda? No i tobie też tam nie brakowało różnych doświadczeń i w związku z tym, a przy tym też jakby zostajesz cały czas taka, wiesz, ciepła, życzliwa, radosna, pełna takich działań, no jesteś po prostu bardzo, bardzo, można powiedzieć, pełna energii. Jak to robisz?
<laughs> Witaj, Halinko.
No nie dałam ci dojść do słowa. <laughs>
Miło, że tak pięknie mnie postrzegasz. No cóż, wydaje mi się, że wstydem by było narzekać, że jest źle, kiedy jeszcze nie upadliśmy, a dopiero jesteśmy na kolanach.
Ojejku.
Dlatego też cichą radością może być, że odkrywanie, że życie każdego dnia czymś tam zaskakuje.
No.
Czasami jest nam bardzo trudno, ale to jest konsekwencja naszych głupich wyborów wcześniejszych, gdzie życie realizuje krok po kroku konsekwentnie przyczynę i skutek naszego bycia, jestestwa, naszych działań, naszych myśli, naszych słów, jak to często sama mi mówisz, podkreślasz.
Mhm. To tak, prawda. Mhm.
Wiesz, jak ważną istotą i osobą jesteś w moim życiu.
Ojejku, <laughs> no dzięki ci bardzo.
Jeżeli cokolwiek mogę mówić, to dlatego nie upadam, bo są ludzie mi życzliwi, pomocni, którzy działają jak trampolina, kiedy już wydaje się, że dotknę dna, jednak pojawia się ta życzliwa ręka i życzliwa pomoc, która pozwala przetrwać.
Mhm. To jest ważne w życiu, tak.
Dziękuję również i Tobie za to, bo dzięki Tobie również jestem tym, kim jestem.
O, dziękuję. No
Życie to taki cudowny dar, dany nam tu i teraz, więc dlaczego narzekać, że możemy doświadczać? Doświadczenia nas kształtują.
tak, tak, tak.
Czy bym zmieniła coś w swoim życiu? Nie.
Mm.
Jeżeli bym powiedziała, że chciałabym mieć mniej lat i ten rozum, to <laughs> ja stwierdzę, że to jest idiotstwo, bo bez doświadczeń, które przeżyłam w międzyczasie, nie byłabym tym, kim jestem teraz.
I to jest piękne stwierdzenie.
Nie rozumiałabym wielu rzeczy.
No właśnie.
No, dlatego <laughs> Piękne jest życie każdego dnia, to mówię ci właśnie ja.
To jest piękne. No naprawdę. <laughs> No tak, ale wiesz co, no wiadomo, że to są twoje już takie przemyślenia jakby po wszystkich sytuacjach, które tam były.
<laughs>
No teraz też tam miałaś też takie.
Pytanie, co nadejdzie. <laughs>
A nadejdą same dobre chwile oczywiście, bo tylko o takich myślimy, prawda? Bo to też tworzymy sobie te wizje przyszłościowe poprzez myśli i uczucia. Ale wiesz co, jak miałaś te różne sytuacje życiowe, to no, jak sobie z tym radziłaś? Bo wiesz, człowiek jest taki, no jaki jest, czasami się załamuje, no wiadomo, potem, tak jak mówisz, tam wspierałaś się pozytywnymi osobami dla ciebie, ale też jakby w środku coś tam przecież, no nie wiem, może to na przykład niektórzy mają na przykład modlitwę, niektórzy tam powiedzmy medytują, no, a czy tobie też takie jakieś takie powiedzmy ćwiczenia, czy jakieś no, metody takie też jakieś były przydatne, czy w ogóle to cię jakby nie interesowała taka sytuacja? Czy bardziej praca, bo ty tam wiem, że jesteś bardzo ruchliwa, no nie wiem, że to po prostu wiesz, jakby nie usiedzisz na miejscu, więc <laughs> może to jest też wersja taka, prawda?
No to źle. Nie, wtedy to jest tak, że samotność daje siłę, która kończy udrękę. I kiedy jest bardzo źle i bardzo ciężko, człowiek jak gdyby zaczyna rozmawiać z Panem Bogiem lub z aniołami, w które ktoś wierzy.
Aha. Mhm.
Ja akurat wierzę.
Mhm.
I taka rozmowa ma nie być jak żal, tylko jak pytanie.
Mhm.
Boże, daj mi zrozumienie.
Mhm. Mhm.
Pomóż mi, ale i daj mi zrozumienie, bym następnym razem nie popełniła gaf. Chociaż czy ja twierdzę, że człowiek popełnia błędy? Znaczy każdy błąd uważam jako doświadczenie, jako takie prawdziwe doświadczenie, które kształtuje to, co czujemy, to, co myślimy, to, kim jesteśmy.
Mhm. Mhm.
Uważam, że nikt na naszej drodze nie pojawia się przypadkowo.
No, słusznie, słusznie.
Wiara w to, że nie jesteśmy sami, a wspiera nas istota ludzka lub nieludzka, czyli chociażby taki anioł, czy ktoś, kto wierzymy, że jest gdzieś przy nas energetycznie, bo wiadomo, że nie zawsze to jest cielesne, powoduje, że nam jest lżej.
Mhm.
Czy dobrze się mi żyje i pocieszam się przysłowiem, które często mówią, że a, zobacz, tamtemu jest gorzej, tobie i tak źle nie jest. No to akurat mnie wcale nie pociesza, bo twierdzę, że człowiek kochając siebie, prawdziwie kochając siebie, będzie umiał kochać bliźnich, więc skoro kocham siebie i bliźnich, to dlaczego mam czuć ulgę, że mnie jest lżej jak bliźniemu?
<laughs> Mhm.
Nie, nie czuję wtedy ulgi.
No tak.
Często rozmyślałam, zastanawiałam się, jak to wszystko działa, jak to wszystko wygląda. Nie mogłam zrozumieć tak zwanego efektu motyla, że ja tu tupnę, a w Kanadzie jest trzęsienie ziemi.
Mhm.
Ale to jest właśnie siła energii, siła dobrych
Myśli, uczuć.
uczuć, prawdziwych uczuć.
Tak.
Bo uważam, że emocje są złe w ogóle.
No,
Każda emocja, bo emocja to chwila, a uczucie to stałość.
no tak.
I to jest w tym wszystkim najważniejsze.
Znaczy wiesz co, no jest to fakt, że rzeczywiście no, emocje są, no wiadomo, pozytywne, jak są pozytywne, to jeszcze one są takie budujące.
Nie, dla mnie każda emocja jest zła.
No najlepsze jest takie poczucie takiego wewnętrznego spokoju, no to wiadomo, ale ogólnie no to twórzmy jak najlepsze w każdym bądź razie.
Każda emocja to jest chwilą.
Gdyby było trzeba tworzyć, to najlepiej właśnie z poziomu miłości wszystko tworzyć. No a
Mając Ciebie w życiu jako przyjaciela, jako wsparcie i oparcie, człowiek jest w stanie przejść najczarniejszy scenariusz.
dzięki. Znaczy wiesz co, ważne jest to, że wiesz, no zawsze wzajemnie się można wesprzeć, bo to wiadomo, że to jest też siła w tym, że możesz komuś, czy ja komuś, czy ty komuś, no wiesz, po prostu zaufać i powiedzieć parę słów, które cię gdzieś tam gniotą, no nie? I to po prostu z tego tytułu jest zawsze potem i refleksja, nawet jeżeli się człowiek nie zgadza z tym, co usłyszy, bo to często tak jest, no to wiesz, no to najważniejsze, żeby sobie to przemyślał. Ale wiesz co, tak, no to tak, mądre to wszystko jest, fakt. I tak wiadomo, że no, są takie teraz no, ciekawe czasy, takie bardzo energetyczne i takie te wszystkie energie spływające z nieba i to wszyscy czują i teraz to już oficjalnie wszyscy tam też w telewizji też o tym mówią, tu energia, tam energia, wszędzie to słowo jakby istnieje. A jak ty odbierasz na przykład takie coś jak energia? Czy też właśnie masz takie jakieś odczucia na ten temat, czy tylko po prostu wiesz, no słowo?
Uważam, że wszystko ma jakąś energię, jak to już Einstein dawno temu powiedział.
Mhm.
Dlatego wchodzimy do sklepu, teoretycznie powinna nam się podobać każda bluzka.
No tak.
A tak nie jest.
<laughs> No nie jest.
Dlaczego tak nie jest? Z bardzo prostej przyczyny. Każdy, kto szyje te bluzki, ma różnego rodzaju emocje.
Mhm.
Jedni się cieszą, inni płaczą, inni jeszcze inaczej funkcjonują. I podejrzewam, że emocje danej osoby przenoszą się na tą rzecz.
Mhm.
Tak samo się dzieje z każdą inną rzeczą.
Mhm.
Jeżeli mamy zły dzień, często się coś tłucze dookoła nas, dzieją się takie niefajne rzeczy.
Natomiast jak siądziemy, policzymy do 100, 1000 i z powrotem, to jak gdzieś jak gdyby ten upust tej złości powoduje taką jasność umysłu, takie podejmowanie decyzji w momencie gniewu, złości jest głupotą.
Mhm. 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 No nie jest dobre. No tak.
Tak. Przez wiele lat tłumaczysz mi bardzo wiele rzeczy, mówisz bardzo mądrze.
Hmm.
Choć czasami się z tobą nie zgadzałam, to życie pokazało, że rację moja droga Halinko się miało.
<chuckles> No tak, ale to wiesz, każdy ma takie chwile. <chuckles> Ja.
Tak, ale widzisz, ty jesteś taką istotą, która jest dobra, która jest ciepła, która jest bardzo pomocna, która nie ocenia, a po prostu jest.
No, wiesz. Oj, dziękuję ci, ale wiesz co, no nie no. No ale ja wiem, że to tak, ale ty też jesteś wspaniała dziewczyna, więc tutaj to nie, tam nie będziemy na mój temat rozmawiać, coś ty. <chuckles>
Ale to <laughs> dzięki tobie człowiek zaczął się rozwijać i ewoluować, bo pokazałaś świat, roztoczyłaś wizję świata, który może nadejść, można zobaczyć i można ukształtować.
Mhm.
Pokazujesz, jak działasz jak taki promień słońca, oświetlając ciemność, by pokazać kierunek najrozsądniejszy dla danego momentu życia. I nigdy nikogo nie oceniasz.
Ojejku, jejku.
To jest po prostu w tobie piękne, że obdarzasz ludzi bezwarunkową akceptacją.
No tak mam. <chuckles> Dzięki ci bardzo za to, że tak powiedziałaś. A to wiesz, to teraz wejdźmy na inny temat w takim razie. Za co jesteś w życiu wdzięczna? Wdzięczność.
Tak naprawdę za wszystko. Wiele razy jest tak, że
I co to właściwie, wiesz, bo wiesz, ludzie wdzięczność, no, znaczy czasami nie odczuwają tej wdzięczności, a wdzięczność jest przecież pięknym uczuciem tak naprawdę w środku, prawda?
tak. Przede wszystkim taki prosty test można ludziom zrobić.
Mhm.
Zabierzmy im prąd w gniazdkach na tydzień.
Mhm. <chuckles>
I nagle się okaże, że nie potrafią żyć bez niego.
No tak.
Dlatego wdzięczność bardzo często ludzie będą mieli do świata za wszystko, kiedy wszystko utracą. Ale taki utraty już nie jest warty potępienia, tylko rozgrzeszenia.
Mhm.
Postępując w jakichś tam schematach, systemach myślowych, zostaliśmy wychowani, nauczeni, nie każdy sobie z tym poradzi, nie każdy ma możliwość poznania kogoś, kto mu pomoże, wesprze, pokaże inny świat, inną drogę, by zrozumieć, że wszystko, co mamy tu i teraz, powoduje, że możemy dalej żyć.
Mhm. Mhm.
Jak gdyby toczy się film z nami w roli głównej w naszym życiu I każda scena możliwa jest tylko raz.
Mhm. Tak, to jest fakt.
Jedyna rzecz, czego nigdy nie zatrzymamy, jest czas, chociaż czas jest tak naprawdę pojęciem złudnym.
Iluzją, tak.
Jeżeli byśmy wszyscy wyrzucili zegarki i nie patrzyli na nie, byśmy mieli dzień i noc.
Mhm.
Byłyby to jedyne odcinki czasowe, no i ewentualnie pory roku. Ale czy lata oznaczałyby lata, a dni oznaczałyby tygodnie czy miesiące? Nie, po prostu byśmy dorastali, ewoluując zarówno fizycznie, jak i mentalnie.
No właśnie. Ojej, <laughs> zrobiła się z tego fizyka kwantowa. <laughs>
Nawet nie wiem, co to jest. <laughs>
<laughs> No, wiesz co, no tak, ale no wiesz, najważniejsze, żeby właśnie w życiu tą wdzięczność mieć do wszystkiego, bo wtedy tworzymy kolejne zdarzenia w swoim życiu, właśnie takie związane z pozytywnymi oczywiście sytuacjami, bo to jest taki najniższy, można powiedzieć, poziom u człowieka w sercu, gdzie przy wdzięczności dostajemy to, co najlepsze. Znaczy najlepiej by było miłość czuć, no ale nie każdy, powiedzmy, tą miłość jakby w sobie już, powiedzmy, na tyle rozwinął, tą uniwersalną, bo o takiej mówię, no nie? Ale tą wdzięczność. No także wiesz, cieszę się, że ją masz i to w bardzo dużej ilości, bo wiem, że tak jest. I teraz, co największą wartością dla ciebie jest, no powiedzmy w tej chwili, no chociażby, no.
Twój uśmiech na twarzy.
Ciekawe. Znaczy wiesz co, uśmiech na twarzy, wiesz, ja zawsze <laughs> spodziewałam się, że na przykład powiesz na przykład zdrowie, miłość i tak dalej, więc wiesz, uśmiech na twarzy to jest takie nietypowe stwierdzenie. No i powiem szczerze, że nie wiem, co dalej powiedzieć. <laughs>
<laughs> Czas na koniec. <laughs>
Znaczy tak, no wiesz, znaczy, no właśnie, no ale największą wartością, no wiadomo, uśmiech jest ważną sprawą w życiu każdego, tylko ten szczery oczywiście, bo o takim mówimy, prawda?
Tak.
Bo inny to wiadomo, że to nie ma tej wartości. A szczery uśmiech wynika ze szczerego serca, więc myślę, że to jedno z drugim powiązane mocno i jeżeli jest ten uśmiech, no to i to serce jest czyste, więc to też jakby daje resztę. No i co tutaj dalej mówić? No i najważniejsze to mieć to serce takie właśnie rozbudzone do takiego poziomu. No dobrze, no w takim razie rzeczywiście <laughs> chyba no, na tym będziemy chyba kończyć, bo tam przyszłość budujemy sobie taką, jaką sobie wymyślimy, to wiadomo, że o tym wiemy obydwie. Tak myślę, że wiemy.
<laughs>
<laughs> No i dziękuję Ci bardzo za to, że tak fajnie. Aha, jeszcze bym jedno się zapytała. Wiesz co, a masz jakieś takie, no poza tym, bo jesteś wierzącą osobą, to sama powiedziałaś.
Tak?
I czy jakieś inne takie, można powiedzieć, jakieś, poleciłabyś jakieś metody, które by komuś tam dały na przykład coś na przykład takie na wsparcie lub ewentualnie na przykład jeżeli ktoś jest zdenerwowany, czy no nie znajduje sobie jakiejś odpowiedzi na jakieś pytanie, no co byś poleciła no, w takiej sytuacji na przykład?
Tak. Szczerość wobec samego siebie.
No właśnie. Ale też nie od ręki pewnie, no nie, trochę też <laughs> poczekać, aż się uspokoi wnętrze, emocje.
Tak, właśnie bez emocji. Tak szczerze samemu sobie odpowiedzieć na pytania, które nas nurtują i nie uczyć się zwalania winy za swój brak sukcesu na innych, że zrobiłabym to, miałabym to, gdyby ktoś tam coś tam.
Mhm.
Nie.
Mhm. No to jest tak.
Widocznie taki jest moment w życiu, że trzeba to przejść i zrozumieć, bo jak nie zrozumiemy, będąc okładanym małą łyżeczką, to później dostaniemy tą samą lekcję, tylko już nie łyżeczka nas będzie okładać, a łyżka, potem chochla, a potem to już wolę nie myśleć.
Mhm.
<laughs>
<laughs> No i to jest dobre stwierdzenie, także myślę, że tak, że to każdy sobie to powinien uświadomić. Także bardzo Ci dziękuję, Justynka, i no, mam nadzieję, że do usłyszenia. Może nam się to jeszcze coś trafi fajnego.
A ja dziękuję za to, że jesteś jak drogowskaz w ciemności.
<laughs> Dzięki bardzo, ojej. No trzymaj się tam na razie, papa.
Pa, pa.
Pa.